Nie każdy wie, że na ziemi rozproszonych jest siedem smoczych kul. Skompletowanie ich umożliwia przywołanie wielkiego smoka, który może spełnić twoje jedno życzenie.
Cześć, tutaj Goku. Chciałbym was serdecznie zaprosić na program, w którym będziecie mogli przeżyć historię znaną z Dragon Balla od samego początku. Czekają was poszukiwania smoczych kul, dużo walk, wspaniałe dialogi, a wszystko zwieńczone przepiękną grą aktorską. Gówno prawda! Wierz mi, gra, na podstawie której powstaje ta szopka, jest przegadana, mało dynamiczna, po prostu nudna. Gra aktorska? Nie rozśmieszaj mnie. Kilka osób podkłada głos pod multum postaci i czego tu się spodziewać? A mam przypomnieć o problemie z Vegetą? Prawda, Raditz? Raditz? Ej, no stary, powiedz coś. Aaaa! Twoje argumenty do mnie przemawiają. <laughs> Przygody Son Goku już od szóstego listopada. Zapraszamy. Jednym słowem wielka hu! Ej!